Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pochylamy się nad Słowem Bożym trzeciej niedzieli Wielkiego Postu. Pierwsze czytanie jest z Księgi Wyjścia. Opisuje nam wydarzenie z XIII wieku przed narodzeniem Pana Jezusa. Wydarzenie dokonuje się po wyjściu z Egiptu, z niewoli Faraona. Izraelici już po 400 latach zostali wyprowadzeni mocą Bożą przez Mojżesza i prowadzeni są na pustynię, na pustyni Synaj. Tam Bóg zawrze z nimi przymierze, z Mojżeszem i przez Mojżesza z całym narodem. Tam otrzyma również Mojżesz na górze Synaj dwie tablice kamienne z 10 przykazaniami, czyli dekalog, 10 słów. I czytamy, znamy dokładnie ten dekalog, odmawiamy go zapewne codziennie w pacierzu, ale warto go przytoczyć przynajmniej po części. W owych dniach mówił Bóg wszystkie te słowa. Ja jestem Pan, Bóg Twój, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Nie będziesz miał cudzych bogów obok mnie. Człowiek nie może sobie tworzyć różnych bożków, a tym bożkiem może być wszystko, do czego się tak łatwo przywiązuje. Kariera, pieniądz, również jakieś bogactwa, jakieś rzeczy. Nawet i człowiek może być, człowiek się przywiąże z niewoli. Różne mogą być te zniewolenia, którym człowiek poświęca swoje serce. Bóg żąda, aby tylko Jemu oddawać cześć, Jego tylko uznać za jedynego Pana. Tylko, bo przy Bogu będziemy sobą, zachowamy swoją wewnętrzną tożsamość, zachowamy swoją godność, wolność. Będziemy realizować największe swoje dobro, które nam pomoże to dobro przekładać na służbę innym ludziom. Drugie, nie będziesz czynił żadnej rzeźby, ani żadnego obrazu tego, co jest na niebie wysoko, ani tego, co jest na ziemi nisko, ani tego, co jest w wodach pod ziemią. Czyli tutaj człowiek nie ma wyobrażenia Boga. Bóg jest ponad nasze wyobrażenie. Bóg jest transcendentny, czyli przekraczający nasze możliwości. Bóg jest nieskończenie większy niż to sobie wyobrażamy.
Dlatego Żydzi mieli zakaz czynienia jakichkolwiek znaków, obrazów Boga. Dopiero w Jezusie Chrystusie, kiedy Bóg się objawił, to stał się dla nas tak bliski, tak widzialny. Jednocześnie możemy w jakiś sposób sobie Go wyobrazić, przybliżyć, ale poprzez człowieczeństwo Jezusa Chrystusa, Jego dobroć, Jego miłość, Jego delikatność, Jego taktowność, a Jego zarazem wszechmoc. Jego wszechmoc. Czytam również trzecie przykazanie. Pamiętaj o dniu szabatu, aby go uświęcić. Tu jest wezwanie, aby człowiek przez 6 dni pracował solidnie, uczciwie, wypełniał obowiązki. Natomiast dzień święty dla nas, ludzi wierzących, to już jest nowy dzień po szabacie, czyli niedziela, by ten dzień przeżyć jako dzień radości chrześcijańskiej, dzień spotkania z Chrystusem zmartwychwstałym, dzień Eucharystii, dzień wspólnoty rodziny, dzień odpoczynku dla zregenerowania swoich sił. Ma ogromne, głębokie znaczenie to przykazanie dla dobra człowieka. Po to Bóg je ustanowił, żeby były u fundamentów całego porządku moralnego, naszego dobra osobistego, ale i dobra społeczeństw i dobra świata. Przykazania właśnie są po to dane przez Boga, aby pomagały ludziom realizować najwyższe swoje dobro w miłości i w prawdzie, w wolności i sprawiedliwości. Czwarte przykazanie mówi: czcij ojca twego i matkę twoją, szacunek dla rodziców. W młodym wieku, kiedy jesteśmy wobec nich jako dzieci, a później, kiedy już są w podeszłym wieku, by mieli należny szacunek i opiekę ze strony swoich dzieci. Nie będziesz zabijał. Tak, tu jest wezwanie do szacunku wobec ludzkiego życia od poczęcia do naturalnej śmierci. I nikt nie ma prawa naruszyć tego wielkiego daru Bożego, jakim jest życie. Tak mówił Jan Paweł II Święty. Nie będziesz cudzołożył, szacunek dla ludzkiej godności, dla czystości własnego serca, ale i relacji międzyosobowych. Nikt nie może być przedmiotem dla drugiej osoby, tym bardziej naruszania tej godności poprzez łamanie przykazania szóstego. Nie będziesz kradł, wezwanie do sprawiedliwości, do uczciwości, która pomaga budować wspólne dobro.
Nie będziesz mówił fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Odpowiedzialność za wypowiadane słowa, których nie wolno naruszać dobrego imienia drugiej osoby poprzez kłamstwa, czy też obmowy, oszczerstwa. Nie będziesz pożądał domu twojego bliźniego, ani żadnej rzeczy jego, ani żony jego, ani żony swojego bliźniego. No właśnie, porządek moralny, uszanowanie dobra drugiej osoby, ale i godności drugiego człowieka, czyli nienaruszanie tego porządku moralnego w małżeństwie i poza małżeństwem. Nie będziesz pożądał żony bliźniego twego. To wszystko stanowi jakiś wielki fundament moralny, na którym Bóg pragnie, aby ludzie budowali swoje życie doczesne, osobiste i wspólnotowe. W Ewangelii mamy również Pana Jezusa pokazanego, jak przychodzi do świątyni i zastaje sprzedających i kupujących na terenie świątyni. Jezus powiedział do nich: zabierzcie stąd to wszystko i nie róbcie z domu Ojca mego targowiska. Uczniowie przypomnieli sobie, że jest napisane: gorliwość o dom Twój pochłonie mnie. Żydzi pytali, jakim prawem to czynisz? Odpowiedział im Pan Jezus: zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dni wzniosę ją na nowo. Żydzi postawili mu pytanie: 46 lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu 3 dni? Jezus mówił tutaj o świątyni własnego ciała, nie o tej materialnej, która stanowiła tak ważny obiekt kultu religijnego dla Żydów, ale o świątyni własnego ciała. Jezus zapowiada nową świątynię, będzie nim Jego człowieczeństwo. To poprzez człowieczeństwo Jezusa mamy zdolność spotykać się z Bogiem Ojcem. To człowieczeństwo Jezusa jest tym miejscem, w którym dokonuje się prawdziwy teraz kult składany Bogu Ojcu. Dlatego też ta więź z Jezusem dla człowieka będzie najważniejsza, życiodajna, twórcza, uświęcająca, zbawiająca. Więź z Panem Jezusem, przyjaźń. O tej prawdzie będzie też mówił święty Paweł w liście do Koryntian, wskazując na Chrystusa jako źródło prawdziwej mądrości i źródło prawdziwej świętości. I mówi tak: Gdy Żydzi żądają znaków, a Grecy szukają mądrości, my głosimy Chrystusa ukrzyżowanego, który jest zgorszeniem dla Żydów, a głupstwem dla pogan. Dla tych zaś, którzy są powołani tak spośród Żydów, jak i spośród Greków, Chrystusem, mocą Bożą i mądrością Bożą. To bowiem, co jest głupstwem u Boga, przewyższa mądrością ludzi, a co jest słabe u Boga, przewyższa mocą ludzi. Cała pełna mądrość przychodzi do człowieka w Jezusie Chrystusie. Pełną prawdę odnajdujemy tylko w Jezusie Chrystusie. On jest źródłem i prawdy, i mądrości. Poznając Chrystusa, poznajemy autentyczną, obiektywną prawdę. Poznając Jezusa, stajemy się mądrzy Jego mądrością. Czyli otrzymujemy światło Ducha Świętego, które nas prowadzi niezawodną drogą ku życiu, ku wiecznemu szczęściu. Zapraszam wszystkich na Eucharystię, bo w niej spotykamy żywego Jezusa, który jest prawdą i mądrością, życiem i jedyną naszą nadzieją. Szczęść Boże.